No hej, właśnie teraz oglądasz intro nowego Batmana. Na pierwszy rzut oka wygląda to całkiem nieźle. Widać inspirację pierwowzorem. Co więcej, twórcy podobno postawili na mocne i dojrzałe historie pełne mroku. Ile w tym prawdy i czy słusznie zmieniono płeć pingwinowi, dowiesz się z materiału. Omówię warstwę graficzną, fabułę, postacie oraz na sam koniec wypowiem się na temat ideologii, a konkretnie pisania pod dyktando ideologicznej agendy. Zaczynamy od charakterystycznego stylu graficznego. Tylko spójrz na te trzydziestoletnie intro, które wciąż robi wrażenie. Pan Eric Radomski, aby uzyskać efekt widoczny na ekranie, połączył styl noir z art deco. Można powiedzieć, że stworzył własny styl dark deco. Nie będę wchodził w szczegóły, ale w oddaniu realiów Gotham City postawiono przede wszystkim na paletę głębokich cieni. W samym intrze masz mnóstwo gry światłem, ale to nie wszystko. Zastosowano szereg typowych dla kina noir zabiegów. Postacie często są częściowo spowite cieniem, kamera lubi dziwne kąty, w pewien sposób wykrzywiając rzeczywistość, jednocześnie upodabniając otoczenie do koszmaru. Masz też dużo deszczu, mroku, mgły, kałuż oraz dających mizerne światło lamp, rozświetlających miasto jawiące się wielkim, zgniłym od środka kolosem, który przypomina labirynt zarówno w sensie dosłownym, jak i metaforycznym, ponieważ bohaterowie często zagubieni są nie tylko na zewnątrz, ale również wewnątrz ich samych. No wypisz, wymaluj w starym Batmanie pełno inspiracji dawnym kinem noir, ale twórcy dodali również coś od siebie. Budynki w stylu gotyckim celowo podświetlają w taki sposób, aby wymusić perspektywę. Wszystko, co nie znajduje się na pierwszym planie, zazwyczaj jest spowite mrokiem, poprzez zastosowanie czarnych tablic ilustracyjnych. Dzięki czemu obowiązuje tutaj zasada im mniej pokażesz, tym więcej pokażesz, ponieważ widz musi sobie dopowiedzieć wszystko to, co znajduje się w mroku. To wszystko i wiele innych elementów złożyło się na niezapomniany styl dawnego Batmana. Tylko czemu o tym tyle mówię? Nowy Batman ewidentnie próbuje powtórzyć sukces, nazwijmy to kreski poprzednika, jednak mam wrażenie, że twórcy nie do końca zrozumieli powód takiego, a nie innego stylu. Andrew Spicer powiedział kiedyś, że głębokie cienie w stylu noir to mroczne lustra amerykańskiego społeczeństwa, które kwestionują fundamentalny optymizm amerykańskiego snu. I w nowym Batmanie trochę tego brakuje, tego poczucia beznadziei, utraty marzeń, obdarcia z naiwnego optymizmu. O ile w intrze mamy sporo zabawy światłem, tak w odcinkach trochę mi tego brakuje. Na przykład tutaj. Scena odnalezienia trupa jest fatalna, źle wygląda i zupełnie nie ma tego czegoś. Żeby nie było, w nowym Batmanie zdarzają się dobre sceny, jak ta tutaj.
Nie, proszę! Abyśmy mieli jasność, nie twierdzę, że nowy Batman nie ma dobrych scen, bo te się zdarzają, ale jednak przeważają sceny raczej średnie. W dawnym Batmanie znacznie większą uwagę przyłożono nie tylko do gry światłem. Było też więcej symboliki, o której nie będę mówił, bo się rozgadam. Sceny akcji wydawały się lepiej zaaranżowane i przede wszystkim dynamiczniejsze. Tutaj nie zawsze czuje się siłę ciosu czy wagę pojedynku, trochę jakby brakowało ciężaru. Pomimo tego, że ludzie giną częściej niż w starym Batmanie, nie czujesz zagrożenia, nie czujesz, że coś złego może się przytrafić protagoniście. W starym Batmanie każdy odcinek posiadał niezwykle klimatyczną planszę początkową, delikatnie zdradzającą zarys fabuły albo zarys tożsamości, może profil psychologiczny postaci. Plansza wprowadzała nas w klimat i sama w sobie była małym dziełem sztuki. No tu tego nie ma. Podsumowując oprawę wizualną, no nie jest źle, ale to nie jest zupełnie poziom poprzednika. To taka ewidentna podróbka jak Hopkola. Niby z wódką smakuje podobnie, ale odbija się czkawką. Czas na fabułę i postacie. Odnośnie postaci. Aktualnie panuje spore zamieszanie, głównie na skutek pani Pingwin. Musisz wiedzieć, że twórcy z Pingwina zrobili Pingwinicę. Nie powiem, obejrzałem kilka materiałów traktujących o tej zmianie i opinie są mocno spolaryzowane. Najpopularniejsi twórcy, których podpowiedziała mi wyszukiwarka YouTube, albo krzyczą, że Wołk niszczy Batmana, no albo twierdzą, że Pingwinica jest genialną, genialną postacią. Swoją drogą, te takie popularne omówienia popularnych youtuberów nie do końca w ogóle dotyczą postaci. Mam wrażenie, że youtuberzy bardziej skupiają się na wątku, nazwijmy to politycznym, że podsycają niechęć jednej strony do drugiej strony, taką nakręcają taką spiralę nienawiści, zamiast skupić się na omówieniu postaci po prostu. Ja ocenię postać jako postać w serialu, odpowiem na pytanie, czy spełnia swoją rolę. Dlatego najpierw należy odpowiedzieć na pytanie, jaką funkcję pełnią antagoniści w takim serialu jak Batman. Przeciwnicy Batmana naturalnie stanowią wyzwanie dla Batmana. Bohater musi się z nimi uporać, zaś potyczka powinna być angażująca i satysfakcjonująca dla widza. Jak to osiągnąć, to już jest w ogóle temat na inny, bardzo obszerny materiał, ale jeśli po drodze w trakcie śledztwa Batman na skutek wroga dowie się czegoś o samym sobie, albo serial korzystając z historii z Walla poruszy jakiś dylemat moralny, albo otrzymamy jakieś ciekawe nawiązanie do kultury, może wątek humorystyczny, ogólnie gdy wróg wnosi coś więcej niż tylko siebie, wtedy można powiedzieć, że przeciwnik udał się scenarzystom. Dla przykładu weźmy mister Freeza. Koleś poza zagrożeniem terrorystycznym wprowadza motyw poświęcenia się w imię miłości, jego historia wzrusza, daje do myślenia, krytykuje korporacyjne metody pracy i jeszcze pełno w niej zgrabnej symboliki. Gdybyśmy rozłożyli mister Freeza na części pierwsze, to poza jego płcią znajdziemy takie elementy jak motywacja, historia, charakter, sposób wysławiania się, pozycja społeczna i tak dalej, i tak dalej.
Zmierzam do tego, że zmiana płci rzadko kiedy jest realną zmianą. Jasne, zmianę płci od razu widać, ale aby napisać postać na nowo, dokonać realnej zmiany, trzeba czegoś więcej niż dorobienie komuś cycków. Jak przypisanie postaci wygląda w przypadku Pingwinicy? Otóż scenarzyści wymyślili sobie, że Pingwinica musi uchodzić za geniusza zbrodni oraz za jednostkę bezwzględną. Niestety doszło tutaj do pisania życzeniowego, co to jest, już tłumaczę. W pierwszym odcinku dowiadujemy się z dialogów, że Pingwinica jest konkretnym złodupcem. Oszukuje mafię, trzyma w kieszeni wielu policjantów, no i ogólnie jest super przebiegła. W toku śledztwa Batman odkrywa, że ktoś podpala budynki wielkiego mafiozy pana Thorna, osłabiając jego pozycję. Trop prowadzi do Pingwinicy, która pomimo swojego wyglądu w ogóle robi furorę jako gwiazda estrady. W pewnym momencie otrzymujemy taki dialog, w którym Pingwinica w pewien sposób przyznaje się do zamachu na życie Thorna, zaś sam Thorn oznajmia jej, że uniknął śmierci, ponieważ Pingwinicę zdradził jej własny syn.
A właśnie, bardzo mi przykro, że kolejna twoja nieruchomość wybuchła wczoraj wieczorem. I podobno miałeś w tym budynku biuro. Wielkie nieba! Gdybyś tam był, rozerwałoby cię na kawałeczki. Malusie, tyciusie, kawałeczki.
<laughs> Tak się składa, Oswaldo, że byłem tam. Na moje szczęście dostałem cynk i zawinąłem się dosłownie w ostatniej chwili.
O, cynk powiadasz?
Tak jest. Pewien mały ptaszek mi to wyśpiewał.
I co czyni teraz Pingwinica z taką informacją? Co czyni wielki, według scenarzystów, geniusz zbrodni, posiadając taką informację? Pingwinica zabija własnego syna bez żadnych dowodów. Wystarczają jej słowa największego wroga, od którego twórcy sugerują, że jest znacznie przebieglejsza. Dlaczego przez myśl nie przeszło, że Thorn, którego chciała zabić, może chcieć jej zaszkodzić i że może chcieć ją oszukać? Skoro jest takim geniuszem zbrodni i jest taka przebiegła, chyba powinna to wiedzieć. Okazuje się, że to drugi syn zdradził matkę, a Pingwinica zabiła niewinnego syna. Kobieta w ogóle się tym nie przejmuje. A ja sobie daję rękę obciąć, że wedle zamysłu scenarzystów ten zabieg miał podkreślić jej hardość i bezwzględność. Ale tak naprawdę kobieta wychodzi na idiotkę, a twórcy na ignorantów. No weź sobie wyobraź, że twój szef na podstawie plotek od konkurencji podejmuje decyzje kadrowe i powiedzmy tracisz premię. No nie wkurzysz się, nie rozważysz zmiany pracy? Chciałbyś dla kogoś takiego pracować? W normalnej firmie takie zachowanie jest nie do pomyślenia. Natomiast w organizacjach przestępczych nie masz kodeksu pracy, nie masz umowy, nie masz etatu. Wszystko jest na tak zwaną gębę. I aby zakapior słuchał szefa, musi go darzyć szacunkiem i zaufaniem. A tu nagle szef zabija własne dziecko, bo tak. Czemu ten czarny sługus się nie wystraszył? Czemu nie pomyślał czegoś w stylu: o cholipka, a co by było, jakby Thorn skazał mnie? No przecież już dawno gryzłbym ziemię. Całość kompletnie nie trzyma się kupy. Co więcej, Pingwinica kupiła wielką armatę wojskową, i w tajemnicy przed wszystkimi strzela z wielkiej armaty wojskowej do budynków Thorna, a później przekupuje inspektora, który zatwierdza, że to niewielki pocisk, tylko pożar zniszczył budynek. No nawet tego nie będę komentował, bo to szkoda czasu jest. Postać Pingwinicy jako geniusza zbrodni ewidentnie nie wyszła i to nie z powodu zmiany płci, tylko życzeniowego pisania scenarzystów. No weź sobie zobacz Jokera Jacka Nicholsona i Jokera z trylogii Nolana.
Look at me! You see, this is how crazy Batman's made Gotham.
Dwie kreacje tej samej postaci, a kompletnie się od siebie różnią. Tylko że zamiast wymieniać spodnie na sukienkę, scenarzyści zadali sobie trud, wykonali pracę, przyjrzeli się postaci, nadali jej charakter, motywację, historię, ukierunkowali, no i wyszło jak wyszło. Harley Quinn. Tu też jest kiepsko. W oryginale mieliśmy świetną historię młodej pani doktor, która miała wyleczyć Jokera z szaleństwa, a stało się odwrotnie. Joker pchnął lekarkę w ramiona chaosu. Ich intymna relacja doktor-pacjent przerodziła się w niestabilny, wybuchowy związek, zaś sama Harley Quinn jako postać wzbudza mnóstwo uczuć. Jest piękną, atrakcyjną dziewczyną zapatrzoną w szaleńca. Z jednej strony wiesz, że jest zła, z drugiej strony trochę jej współczujesz, może usprawiedliwiasz, trochę obwiniasz Jokera, trochę masz ochotę jej pomóc, no nie jeden ma też na nią chrapkę. Przez pikantną mieszankę urody, charakteru i historii postać wywołuje przyjemny dysonans, który niczym magnes przyciąga uwagę. Moim zdaniem jest to w ogóle jedna z lepszych postaci komiksowych, tak ogólnie. Natomiast w nowym Batmanie Harley jest przy kości, zdążyła zwariować sama z siebie podczas prowadzenia praktyki. Mów sobie co tam chcesz, ale tłusta Harley bez swojego seksapilu strasznie dużo traci i nie chodzi mi tylko o warstwę wizualną. Elektryzująca uroda w jej przypadku to bardzo ważny element tworzący postać. Ale wróćmy do tej grubszej Harley. Ona swoim pacjentom robi pranie mózgów, znaczy wedle twórców ona robi pranie mózgów, a tak naprawdę zamyka ich w klatkach i stosuje jakieś wyssane z palca tortury. Zupełnie nie kupuje jej motywacji. Poza tym bez wpływu Jokera strój Harley jest bez sensu. To przecież Joker ukształtował jej zbrodniczą naturę. Ta Harley tutaj równie dobrze mogłaby się przebrać, nie wiem, w żabkę, myszkę albo kolejarza. Nie ma, nie ma, nie ma znaczenia. Warto też odnotować, że Harley umawia się z detektyw Montoyą i koleguje się z Barbarą Gordon, czyli córką komisarza Gordona. Moim zdaniem nowa Harley kompletnie straciła swój wdzięk, pazur, polot, świeżość oraz wielowymiarowy charakter. Co więcej, w jej odcinku Batman zostaje pokonany, wykiwany, no, no po prostu zbiera bęcki od gościa ubranego w wielką pieluchę. I żeby było śmieszniej, Batman, potężny Batman zapewne umarłby, gdyby nie przyjaźń Barbary i Harley. Barbara poprosiła Harley, a ta wypuściła Batmana. No siła kobiecej przyjaźni tutaj zwyciężyła.
Skoro jesteśmy przy Batmanie, twórcy nie pokazali przemiany Bruce'a w Batmana. Z retrospekcji dowiadujemy się, że Bruce jako mały chłopiec po śmierci rodziców obudził Alfreda w nocy i powiedział:
Zapłacą mi za to.
Kto taki?
Bez wyjątku. Oni za wszystko zapłacą. A ty mi w tym pomożesz.
W nolanowskim Batmanie podobała mi się droga, którą pokonał Bruce Wayne. Chłop zbuntował się systemowi, postawił mafii, próbował wyładować narastającą złość, przepracować traumy podczas ucieczki od świata. Na początku kompletnie sobie nie radził, ewidentnie czegoś szukał, nosił w sobie jakiś taki zalążek Batmana, ale ten musiał dojrzeć przez lata. A tutaj tak po prostu kilkunastoletni gnojek stwierdził, że będzie Batmanem. No słabe to jest. Z plusów podoba mi się, że Batman tutaj występuje w roli detektywa, a nie superbohatera. Jak trzeba, to pierze po pyskach, ale stara się działać z cienia, szuka tropów, czasem się myli, czasem się złości. Widać, że to początkowy okres jego pracy. To jest naprawdę na plus. Zdecydowanie najlepiej wypada postać Harveya Denta. W jego wątku jest sporo głupotek, ale Harvey mi się podobał i dlatego nie będę o nim spoilerował, zachęcam do obejrzenia. Z takich innych głupotek, zawodowi zabójcy zamiast poczekać, aż ktoś będzie wsiadał bądź wysiadał z samochodu, wolą strzelać do ruchomego celu. Barbara Gordon pod ostrzałem, nie widząc drogi, dostrzega zakręt, zaś profesjonalny kierowca skupiony tylko i wyłącznie na drodze nie widzi zakrętu. Ten tutaj koleś, zanim zabije Barbarę, za co w ogóle jest nagroda, opowiada jej, czemu zaraz ją zabije. Opowiada dokładnie całą super intrygę, tak aby nikt nie przeoczył, jak bardzo napracowali się scenarzyści w wymyślaniu swojego plot twistu. Oczywiście gada tak długo, że nadciąga pomoc.
Ty naprawdę sądzisz, że ujdzie ci to płazem?
Pewnie, że tak. Bo widzisz, gość miał fart i cię odstrzelił. Zanim wpakowałem mu dwie kulki.
Dwóch skorumpowanych gliniarzy od tak wypuszcza sobie z pierdla podpalacza. Chcą schwytać Batmana, gdy ten będzie łapał podpalacza. Batmana nie udaje się złapać, za to podpalacz niszczy całą kamienicę i ginie postrzelony przez gliniarza. Komisarz Gordon chce ich wyrzucić, ale ktoś cyknął fotkę, jak gliniarz zabija podpalacza I ten staje się bohaterem. Przez co burmistrz w trosce o dobrą prasę daje policjantom coś na zasadzie awansu. Burmistrz tak mocno liczy się z opinią prasy, że w ogóle nie boi się, że ktoś może zapytać, jak ten podpalacz w ogóle wydostał się z więzienia. No mnóstwo jest tego typu naciąganych historii, które niby mają pokazać korupcję, niby mają uderzyć w dorosłe tony, a tak naprawdę są mega dziecinne i naiwne. Na koniec, po przeczytaniu wielu komentarzy i wielu dyskusji, chciałbym powiedzieć, że akcja Batmana wcale nie toczy się w fikcyjnym świecie. Jasne, Gotham City jest wymyślone, jednak serial został osadzony w konkretnych realiach. Serial jest przedłużeniem tego, co znamy. Alfred cytuje twórcę Sherlocka Holmesa.
No tak, ale gdy wyeliminować to, co niemożliwe, cokolwiek pozostanie, choćby nieprawdopodobne, musi być prawdą. Ja też lubię Artura Conan Doyle'a.
Pewien upiór brał udział w wojnie o niepodległość Stanów i tak dalej, i tak dalej. To nie jest kompletnie nowe uniwersum z własną historią i fizyką świata. Gotham City jest wpisane w amerykańską kulturę. Sam fakt tego, że twórcy czerpią ze stylu noir, w pewnym sensie ustawia reguły świata. No wiesz, kino noir skądś się wzięło. Było pewnego rodzaju odpowiedzią na pewne nastroje społeczne oraz sytuację w ogóle w kraju i na świecie i przez pewien czas przyczyniało się do kształtowania rzeczywistości, no oczywiście bardziej bądź mniej. Zmierzam do tego, że jeśli tworzysz historię i korzystasz z naszego świata, prawdziwego świata, nie możesz wedle widzimisię wybierać, co sobie bierzesz, a od czego się odcinasz. To znaczy możesz, ale wtedy tracisz na spójności i wiarygodności. Od razu rzucę ci przykład. Detektyw Montoya jest traktowana po seksistowsku przez kolegów z pracy. No to pasowało twórcom i to jest spoko, tak? Tylko że jednocześnie randka między Harley a detektyw Montoyą nikogo nie dziwi. Nie wywołuje żadnych kontrowersji. Skoro w Gotham City nikt nie ma problemu z randkującymi kobietami, to czemu ktoś miałby mieć problemy z kobietami w pracy? To się gryzie. Zmiany kulturowe związane z postrzeganiem pozycji kobiety na rynku pracy chociażby są mocno powiązane z tematem seksualności. Najpierw kobiety poszły do pracy, a dopiero później powszechnie zaakceptowano homo czy biseksualizm. Scenarzyści poprzez tekst Bullocka czy Gordona na temat Montoi chcą nas uwrażliwić na los kobiet w pracy, pokazać pewną niesprawiedliwość. Ale ciężko w nią uwierzyć, skoro świat jest już na etapie swobody seksualnej. Podsumowując, nowy Batman jest nierówny. Mam wrażenie, że aktualnie przemysł rozrywkowy ma za dużo wytycznych przeszkadzających w tworzeniu i pełno w nim wyrobników, ludzi bez ambicji, bez realnej potrzeby tworzenia, którzy są zbyt leniwi albo za mało bystrzy, żeby zachwycać, zachwycać swoją twórczością.